Cześć. Jest godzina dwunasta z minutami. U mnie jest w tym momencie pięć stopni praktycznie na plusie. A jak widać, palmy nadal poprzykrywane. W powietrzu czuć, czuć zimę jeszcze. Prawda, śnieg nie pada u mnie, ale niedaleko ode mnie, pięćdziesiąt kilometrów na wschód w Zielonej Górze, podobno padało dzisiaj. Ale idę teraz do szklarni. Yy, nagram kwiata bananowca, który mi zakwitł teraz na dniach. Wczoraj go zauważyłem, jaki on jest duży, ten kwiat. Wyjątkowo duży. Jest to Musa velutina. Niedawno wspominałem, że spodziewam się, że niedługo zakwitnie. No i zakwitła. Velutina zakwitła na wyjątkowo wysokim pędzie. No, pęd ma metr siedemdziesiąt, czyli jakieś, no, dobre nawet dwa razy tyle, co yy, kwitły mi velutiny w sezonie w gruncie. Tam miały około osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt i nawet sam kwiat jest teraz dużo większy. Tak wziąłem specjalnie miarkę, żeby sprawdzić. Ciężko będzie na kamerce zobaczyć, ale ma ponad dwadzieścia centymetrów sam pąk kwiatowy. No nie liczę tutaj tego czerwonego takiego. No też, też jest około dwa razy większy niż normalnie. Jakby rósł w gruncie. Także ciekawe, jakie bananki wyjdą. Może też dwa razy większe. No to w sumie całą kępę velutin. Yy, tutaj zimuję w kastrze dziewięćdziesięciolitrowej. A to jest ta kępa, która rosła koło stawu w tamtym roku. W sumie wydała mi cztery pędy kwitnące w sezonie. Tamtych pędów już nie ma. Zostały tylko młode pędy zielone i właśnie takiej, takiej wysokości. A do czubka liścia jest ze trzy metry.
Dobra, to by było na tyle na temat welutiny. No niedawno pokazywany też był Gros Michel. Mówiłem, że nie ma odrostów, ale później po, po nagraniu tamtego filmiku zauważyłem, że jednak jest jeden odrost. No na ten moment on już ma z dwadzieścia parę centymetrów i nawet jest drugi odrost. Czyli Gros Michel wypuścił w końcu jakiś odrost. Aha, zmierzę, śred-, zmierzę, zmierzę jego średnicę, bo mam miarkę. Średnica pieńka na samym dole, czyli w miejscu, gdzie jest najgrubszy, jest jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. Dosią-, dosięgnął już liściem dachu, no i liść musiał się złamać, bo, bo chciał rosnąć wyżej. A do życia budzą się różne małe kolokazje. Do tej pory wyglądały nie za ciekawie, ale wypuszczają młode listki. A jeszcze rzut oka na lateritę, która kwitnie. O, jakieś muszki. Ale muszek. Jakieś muszki. Mam tutaj tablice lepowe, po, po zakładałem gdzieniegdzie. Trochę się łapie tych muszek. Ale nie jakoś bardzo dużo. A jeszcze musa mani. Zobaczmy, jak wygląda kwitnący musa mani. Malutkie bananki. Jest kilka tych bananków, o też muszki. Chyba trzeba będzie jakiś oprysk zrobić. Ale tu jest to jeszcze więcej tych różnych maluchów, aroidów, kolokazje, kokos. W sumie tutaj zimuje. On chyba będzie tutaj już cały czas siedział. Nie będę go wyciągał chyba na dwór.
Niedawno wykiełkowały mi w Waszyngtonie filifery. Wysiane były dokładnie rok temu. Razem z, z trachykarpusami z Bułgarii. No i trachykarpusy wykiełkowały tam po iluś tam tygodniach. Czy, czy nie pamiętam dokładnie, po dwóch miesiącach może. A w Waszyngtonie nie wykiełkowały wtedy, ale stały tak w piwnicy. Czasem je podlałem, ale niedawno włożyłem je do inspektu podgrzewanego, porządnie podlałem i wykiełkowały. A wcześniej sprawdziłem, że nasiona były twarde jeszcze. Także dlatego jeszcze je trzymałem cały czas. No i teraz niedawno przyniosłem je z piwnicy do szklarni. I już tutaj widzę w szklarni rozwijają listki. A wykiełkowały mi poza tymi Waszyngtoniami tak samo rok temu wysiewane. A między innymi tutaj jest jeden Lekongietti po roku czasu. E, tutaj mam pod butelką jeszcze e, paradizjakę. A może już ją od-, odkryję. E, paradizjakę i wykiełkowały mi dwa Ensete ventricosum large seed. Tutaj jest jeden i tutaj większy jest drugi. Tak samo wysiewane rok temu. Z tej samej partii kilka sztuk wy-, wykiełkowało mi również wcześniej. Po kilku tygodniach, tak jak, tak jak zwykle to bywa, ale nie wszystkie. Niektóre dopiero teraz. Dobra, nie będę tutaj więcej. E, a, no wyrastają, odrastają niektóre glau-, glaucumy, które były obcinane niedawno. Wyglądały napadnięte, ale jakoś tam w-, odradzają się. E, kilka sztuk mi odpadło, kilka sztuk nie przeżyło glaucumów. E, przynajmniej jeden ventricosum green, taki mały, mi nie przeżył. A poza tym zielenią się. Ventricosum large seed wyglądają znacznie lepiej niż zwykłe gliny. A tutaj jakiś listek taki, nie wiem. O, jakiś liść. O, trzeba go oderwać, najlepiej go nie mam. O, urwać nawet. Taka końcóweczka nadpsuta. To by już był, to by się nie rozwinęło, a tylko tego bananka wstrzymywało ze wzrostem.
Kanny też po-, poodrastały już tutaj w szklarni. Tutaj mam Tropicany Black. Tutaj mam kilka sadzonek, mam w sumie tutaj tylko yy, Tropicana Gold. Mm, tak, Kanna Kleopatra, yy, Kanna Tornado. Kilka mam tutaj, ale resztę mam w piwnicy. W piwnicy też odrastają, ale tam jest ciepła piwnica, dosyć ciemnawa. No i tam odrastają i nie mam gdzie ich dać. Muszą stać tam w tej piwnicy. Powinno być, powinny być już przeniesione teraz dziś do jakiegoś miejsca widnego, ale nie mam takiego miejsca. Dlatego chyba trzeba będzie zrobić jeszcze jedną szklarenkę w przyszłości. Taką szklarenkę chłodną właśnie do celów takich właśnie wybudzania różnych roślinek, które zimowane są w piwnicy, żeby o tej porze roku już można było je właśnie wybudzać. Nie mam takiego pomieszczenia wolnego. Ostatnimi dniami, popołudniami, póki jeszcze nie ma roboty przy, przy egzotykach, przy palmach, bo palmy jeszcze, jeszcze kilka tygodni będą zakryte u mnie. Yy, może z wyjątkiem tam trochę karpusów, ale zobaczę. No na razie wziąłem się za inne roślinki. Yy, także przycinam tutaj trochę yy, iglaczki. Iglaczki i inne tam liściaste, jakieś berberyski, tawułki. No tak to mniej więcej wygląda.
No, poza tym jeszcze trochę tego cięcia mi zostało, ale jeszcze zdążę ponawozić, popodsypuję trochę nawozu pod, pod krzaczki, żeby to już pomału się rozkręcało. No, to by było na tyle. Na razie.